Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich na moim kanale, a w dzisiejszym odcineczku, co, w dzisiejszym odcineczku witam was dosyć w nietypowej porze, no bo jest wieczór w sumie już i też w nietypowym miejscu i w nietypowym, i z nietypowym ciągniczkiem, ponieważ to jest mój nowy nabyteczek, który sobie właśnie przywieźli mi z turem Massey Ferguson. Do niego mam widły do palet i widły do drewna. Za czym... O, odpalił. Tur działa, jak widać. Z tyłu też ma taki obciążniczek dosyć spory. Wziąłem go po to, żeby jak, że jak będę ładował drewno, to żeby, wiecie, żeby nie podnosiło mi przodu. To jak widzicie, Komatsu jeszcze stoi. A on w sumie jeździ trochę szybciej od tego mojego John Deere'ka, bo on leci sobie trzydzieści sześć na godzinkę, a tamten dwadzieścia pięć. Nie, ten leci trzydzieści cztery, a tamten dwadzieścia pięć. Yy. Co się stało? Trochę się pozmieniało. W sensie tutaj na tartaku to nic, jak chłopaki ro robili, tak robią cały czas. Z paletami i z deskami. A tam powstała pędzalnia? Chyba tak. Wiecie, do, przetwor do przetwarzania wełny, nie? W sensie przetwarzają wełnę na, yy, na tkaniny, no i tam potem w sumie trzeba to zawieźć do zakładu krawieckiego, żeby nam to przerobili na tkań... na... na co? Na ubrania już chyba. Później w zakładzie krawieckim. No a ja się już trochę rozwijam, włączę sobie światła, bo już trochę się ściemniło. No i co, myślę, że dzisiaj sobie załadujemy wełnę, yy, przywiozę ją tutaj, żeby nam ją przerabiali. Yy, I co jeszcze? I może na przykład trochę zrobię porządku na gospie, bo trochę się zrobiło. A, i przesprężynujemy sobie pole. To już jak wiecie, tak też zrobimy. Yy, bo tak wam obiecałem, w sumie już jest marzec, nie było przewijanie, też wam zapomniałem dodać. A w sumie już teraz w... No, w kwie... teraz już właśnie marzec, kwiecień trzeba siać, czy tu jest sorgo? A nie, to w kwietniu dopiero można siać sorgo. Yy, bo już myślałem, że się spóźnię z terminami, a tu jednak... Yy, pewnie w kolejnym odcinku się zajmiemy siewami. No i może coś tam podziałamy w lesie. No bo trzeba już coś tam zaczynać zarabiać pieniądze z tego lasu. Bo jak wiecie, by, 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 było drewno, były pieniądze. Nie ma drewna, no to za coś tam się zawsze zrobi. A to jest z przodu, a tu jest taka podpórka jeszcze z przodu, dobra. Jak widzicie, dosyć się wysoko net podnosi. O, tak na sztorc. Ale dobra, leci net szybko ten ciągniczek. Nie wiem nawet czy nim sobie nie będziemy wozić rzeczy. Chociaż on jest taki do tura, no to bardziej właśnie tym John Deere'kiem. Powiem wam, że osiemnasta godzina już jest ciem, ciemniutko.
E, dlatego właśnie nie wiem, czy się nie, nie prześpimy. Yy, może i tak zrobimy, bo jest osiemnasta, wstaniemy sobie jutro o siódmej na przykład i od siódmej już będziemy działać. Szybciutki sen i od godziny siódmej już sobie będziemy działać z tymi rzeczami. Jak widzicie, zawsze tutaj odchodzi chyba pięć dyszek koszt za utrzymanie ziemi. Tu już jak widzicie jest cała paleta, więc to jest też dobre, dobra. To sobie y, rozszczepię te widełki tutaj, żeby one mi tutaj też zostały. Podcofniemy sobie ładnie. Pyk, trochę je naprostuję, bo je zaraz będę zapinał. A te sobie odczepię w sumie tutaj obok, bo tu i tak na razie nic nie będzie robione. Yy, owiec nam chyba przybyło. Tak, kolejne dziesięć. Trawy mają dobrze, wszystkie mają dobrze, tylko one są po prostu, one mają już dwa miesiące. No tak. Cyk, zobaczymy czy nie tak, tak, o. Podniosło się, podniosło się, dobra. Zaczepimy sobie to i to sobie załadujemy na samochód. Cyk, do góry. A one nie są tak rozsuwane, czy trzeba tam założyć węże? Nie. Nie trzeba, bo myślałem, że niektóre są takie rozsuwane, jak są w ładowarkach. E, teraz trochę na takiej sobie kamerze podziałamy, żeby to jakoś dobrze złapać. Cyk, w dół. No i dobra. Tak jakoś to złapałem. I teraz sobie właśnie ułożę na tym jakoś. Dobra. Cyk. Co jest? No dobra. O kurde! Co tu się stało? Widzieliście to? Yy, kurde, co tu się stało, to nie wiem. I czemu to tak też wydudniło daleko? Też sam tego nie wiem. Jak to padło? A, padło to tak dobrze, że teraz to sobie wezmę już dwoma. Tylko żeby nie okazało się, że to jest jakoś zbugowany ten tur. Albo ma za szeroki rozstaw tych widełek do palet. No ale tak jak wziąłem, to jest wszystko ok. No to nie wiem, o co z tym chodziło. No i teraz jak cofam, to to nie schodzi, troszkę dziwne. A tak? Nawet jak to tak zrzucam, Co się stało? To sam nie jestem pewien. Czekajcie, jak tak docisnę mocniej trochę, żeby tylko nie si-, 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 siadnie to na kołach, siadło. Cofam. I nic, a tutaj? Kurde, coś się musiało zbugować. U, jak widzicie, już go stawia trochę. Ale co spadnie, to to. No dobra, spadło. I teraz tak samymi końcówkami zahaczymy. Kurczę, ten tur ma taką moc dużą. Czekajcie, samymi początek, samymi czubkami. O. I to jeszcze do góry. Dodamy. Jeszcze kawałek. Cyk. Patrzcie, to nadal nie chce zejść. A jakbym to zrobił o... Nie o tak, o tak. To też nie zejdzie? Co to jest nie tak z tym turem? No patrzcie się. Niby jest wszystko w porządeczku, a teraz o... Jak dam do góry, to to się i tak nie trzyma, bo to jest tutaj cała masa tego się na tym trzyma. O! O, i dobra, jest, zeszło. Ale po jakim męczeniu, patrzcie. Zapnę sobie jedno. W ogóle tu jest coś, coś, coś właśnie tu jest nie tak z tym, tylko muszę się właśnie dowiedzieć, co jest z tym nie tak. Tutaj, żebyśmy ładnie podjechali, żebym tym obciążnikiem nic nie zawadził, bo on jest, on ma taką masę, że tu zarysował, nie to, żebym zarysował lakier, tylko żebym burtę urwał. Dobra, już teraz to raczej na tej kamerce powinienem poradzić. A teraz mam pomysł, jak to zrzucę. E, tylko może tak tyłem, czy też tak na bok. A niech będzie, że tak. No to jednak będę musiał zrobić to, co chciałem, czyli nie tu. Zamknąć, patrzcie, burty. O. I zahaczyć po prostu paletę o burtę i tak to ściągnąć. I tak chyba będzie najprościej to zrzucać. Teraz mogę zdjąć te burty. O, żeby to jakoś wyglądało. Albo teraz, dobra, dobra, to już tak sobie pojadę. Zrobię tylko sobie miniatureczkę, że jest nowy nabyteczek. Coś wam powiem, że tu jest, tylko żebym tylko nie przyłapał tego widłami. Okej, zrobimy sobie taką oto miniatureczkę. Coś tu widzę, że jest nie to, to. Coś tu widzę, że dzisiaj coś się popsuło.
Bo coś tu, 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 tu coś, to nie, nie, nie halo jest. A zobaczcie, jak z jajkami będzie, bo tam mam też paletę jajek, ale te jajka to gdzieś tam sobie wrzucę obok. Czy z paletą z jajkami będzie to samo? O, tu w ogóle ułożyłem sobie kosteczki. Patrzcie, jak podjadę do palety do jajek, o. No to też ją niby zaczepiam, nie? Też na przykład tutaj je pod wiatkę chcę wstawić. O, tutaj na przykład. O. Palety z jajkami jeszcze jest jeden dopnę kawałek. No i sobie o. No i tutaj niby nie ma żadnego problemu, a tam coś z tą wełną jest problem. Dobra, gaszę go sobie. A teraz sobie jadę, to zawiozę na tą pędzalnię. A jak wrócę, to zajmiemy się... Yy, czym się zajmiemy? Zajmiemy się właśnie polem, bo to muszę przesprężynować. E, no i myślę, że jak to sobie przesprężynuję, to już jest pole gotowe do siewów. A jak mi... O kurczę, muszę go zatankować. Czyli nie wiem, czy najpierw nie polecę na sklep, go zatankuję. Chyba tak zrobimy. Że go... No właśnie. Daleko jest sklep. Czekajcie, da się go jakoś zatankować tak. Mm. No to żeśmy narobili. Dobra. E, co tu by najszybciej wsiąść? Komatsu to nie. Masejem by było najszybciej przewieźć. Albo tą ładowareczką. Dobra, wsiadam do Maseja. Yy. Nie, to tylko tak, tak. Cyk. Co poradzisz? Mulcher do góry. I lecimy. On tam jako tako se daje radę. Powiem wam, że trochę jestem chory, mam lekki katar. Do szkoły nie chodzę, więc coś tu wam trochę podziałam z tymi filmikami. Jakoś tam staram się upiększać, ale nie zawsze mi to wychodzi. No i dobra, gdzie ja to sobie wrzucę? Myślę, że to sobie będę musiał wrzucić tutaj na ten mulcher. Tą wachę. Ile by do tego kupić? Gdzie tu mam? Różne nie. Będzie tu w paletach pewnie. Tak, tu jest dwadzieścia litrów, tu jest sześćdziesiąt. Tu jest do tego. O, najlepiej to chcę kupić takiego mauzerka z paliwem. Nie wiem, czy właśnie tego nie zrobię, bo u mnie idzie paliwa dużo. Dobra, na razie kupię tylko bańkę, żeby go przytankować.
A tutaj co, co to jest takiego? Nie wiem, jakieś pomniki czy coś. Dobra, czekajcie, postawię to sobie tutaj. Jadę, żeby mi to tylko nie spadło. Będę musiał patrzeć, czy mi to nie spadnie. U! Szarpnęło ją mocno w jedną, w lewie, w jedną stronę. Ale teraz to już tylko prosto będziemy lecieć. Więc co? Więc podtankuję sobie to. Przylecę, polecę na tą pędzalnię, sprzedam i na koniec odcineczka sobie trochę podziałamy z tym polem. Myślę, że z połowę tego, co tam mam przeorane, powinienem zasprężynować. Zdążyć raczej przesprężynować. Masejka myślę, że im zostawię tutaj koło tej skarpy na razie, bo mi się śpieszy. A po prostu później ich przeproszę, że po prostu go wziąłem, no i pewnie im tam będę musiał z kimś dać na flachę za to, że pożyczyłem. Nawet na tę wachę, nie no przecież ja tylko paliwo, przecież no gdzie targać stamtąd dwudziestkę paliwa tu? Gdzie jeszcze dalej. No to trochę przerąbane. Dlatego lecę. Mówię, że pożyczę Maseja, bo swoim to bym tam kurde jechał i jechał i bym nie dojechał. Ale właśnie chyba zrobię tak, że mm, pojadę sobie samochodem. Poza odcineczkiem sobie przywiozę mauzerka paliwa, tam cztery tysiące, no niby sporo, no ale wiecie, tego paliwa będzie tysiąc litrów, czyli to będzie na parę takich tankowań, a na pewno coś na tym zarobię. No, na pewno zarobię na... Przecież ja tym dużo woziłem i na pewno i do ciągniczków i teraz do, do tego, dobra. Biorę. Będziemy lać. Tankuję się. Bo to z tej strony jest wlew. Gdzie tu jest wlew w ogóle? Tutaj chyba. O. zero litrów. Dobra, Maseja sobie tutaj, a to se palę. Maseja sobie zgaszę, opuszczę mu mulcher. Cyk, ja teraz ruszam tym. Przerzucić to na tą pędzalnię. Mm, no i w sumie nie wiem, czy nie lepiej mi będzie sam, no nie wiem, czy nie lepiej mi będzie się przetransportować szybciutko do, do Dirka. Zamiast tam stamtąd wracać, bo tam sobie zostawię ten samochód z tym. I na szybkości się przetransportuję do John Deere'ka, no bo w sumie samochód mi tam będzie potrzebny, bo yy, no bo żeby to jeszcze później wywieźć, bo to mi pewnie zrobią w następnym odcinku, to już będę miał to zrobione na tkaninę. Ogólnie to ja tu jeszcze nie byłem, tylko tak widziałem z daleka. Tu już widzicie, ładnie ogrodzili, nie to został na tartak, na tartak to jest otwarty, to tam coś tam zawsze, bo tam się dobudowują, a tu już jak widzicie w chwilę to zrobili, ja tam coś ciągnie, nie, to nie ciągnie, to ładowarkę se kupili, o, patrz.
Jest ten klas. Właśnie mówili, żeby to postawić im. Cyk, odpiąć pasy. A żeby im to zrzucić koło tych drzwi. A, tylko weź to zrzuć. Jak ja do tego wsiąść nie mogę, bo jest zamknięte. No właśnie dlatego mówiłem, że to sobie zostawię tu. Ktoś przyjedzie, to mi to zrzuci. No i to się będzie przetwarzało. Dobra, więc my co? My lecimy teraz do John Deere'ka. Nie tu, nie tu. Tutaj może i się przyjdziemy. O, bo jeszcze nie robiliśmy dzisiaj nic John Deere'kiem. Właśnie jak w każdym odcinku John Deere'ek chodził, tak tym coś przygasł. I dobra, zaczynamy sobie od, od stąd, pyk. I tu idzie jak wściekły z tą sprężynówką. Z sumie Masy też by sobie radził, ale pod Maseja to już bardziej coś przypinanego na te, na łapy, niż takiego podpinanego i ciąganego. Cyk, tu ładnie się robi, jak widzicie. O. Tylko teraz, żeby o stąd tak odjechać ładnie. Cyk. O. Żeby to było ładnie odjechane. Tu tylko jeszcze kawałek niski chyba zawadziła, ale to tego trochę się powiększyło, tylko to pole do siania. Ale ja myślę, że będę siał na tym, gdzie mam przesprężynowane. Pyk do góry. Szybciutko. No i dobra, patrzcie, jak nam idzie pięknie. Idzie nam bardzo pięknie. Nawet bym powiedział. Mm. No i co? No i w sumie tysiąc dwieście mamy hajcu, w sensie no pieniążków. E, co ja z tym zrobię? No to jest, to jest dosyć mała kwota jak na tą serię, no bo tutaj potrzebuję na jakiś rozruch sporo tysięcy. Ale jak widzicie, już coraz bardziej się rozwijamy. Myślę, że gdybym chciał to wszystko teraz tutaj sprzedać, te maszyny, to wszystko komuś, to bym wziął spokojnie za to sto tysięcy. No bo ja mam tu land, nie? Ja mam tu las, tam las. No jeden, co był jeszcze tutaj kawałek, to wyciąłem. E, powiem wam, że to na pewno idzie szybciej niż oranie. Bo tutaj z oraniem to trochę musieliśmy się najeździć. A tutaj to raz, raz, cyk, cyk. To idzie jak wściekłe. No i dobra. Cyk do góry. No już połowa już jest zrobiona moim zdaniem. Tak lekko mówiąc, już jest zrobiona.
Bo tu parę przyjazdów już będzie to zrobione. No tutaj szyb-, szybciej nam na pewno pójdzie z sianiem, no bo na pewno szerszy jest siewnik od pługów i od tej sprężynówki. No ale wiecie jak to jest. Eee, o kurczę, nie ten, nie ten przycisk. Tu trochę mi przyłapało trawy. A żeby tej trawy nie popsuć, no wiecie, jeszcze trawy raczej kosił nie będę. Ale kawałek sobie przekosimy w tym sezonie. Może nie tyle co, co na pierwszych sianokosach, ale trochę mniej to na pewno sobie będę chciał przekosić. Żebym coś tam dla nich miał. Żebym co tam miał im dać. Kurde, źle się trochę przyprostowałem, dlatego mi to nie odbiło. O, teraz mi ładnie odbije. W drugą stronę. No i co? No, ona w sumie nie jest za szeroka, a nie ma też tam za dużo tych zębów. Ale no, sprzęt ciasny, ale własny, nie? Jak widać. Ona ma dwa, trzy, dwa, cztery, pięć ma na tyle i cztery na przodzie. Ale robotę robi dobrą. Jak widzicie, no już to jest drugi sezon, kiedy ja to robię, więc... Więc no służy, służy i tu jeszcze trochę to posłuży. Posłuży, dopóki nie kupię... Teraz może od tej strony sobie zajadę. Dopóki nie kupię czegoś lepszego. Czyli w sumie jakiegoś agregatu. Myślę, że jeszcze jeden sezon nam tutaj podziała. I pługi tak samo. A już potem sobie kupię coś większego. W sensie pługi to może nie będę kupował większych pługów, tylko ten agregat sobie kupię większy, bo pługi no to w sumie jakie czwórki teraz? Piątki sobie do, te, do tego no to czwórki, te trójki, no to są trójki. Albo czwórki maksymalnie tego John Deere'a, no w sumie on ma, on ma trochę mocy. Więc może by ciągał takie. A, teraz trzeba zrobić poprzeczniaka, bo to już jest ostatni przejazd z tej strony. A później, żeby to specjalnie nie jechać, zrobić poprzeczniaka. Cyk, dobra, podcofnąłem sobie dobrze. Teraz tak, żeby nie zerwać tutaj tej trawy, cyk. No i o. Pyk w górę. No i dobra, już ostatni przejazd robimy i jest ładnie już zasprężynowane. Ja tu pole uprawiam bardzo dobrze, bo jak niektórzy, no to widzę, że orają worankę, yy, przesieją i później albo to przybronują. Przeważnie przybronowują, no bo później no to już się nie opłaca tego sprężynować i tak to właśnie oni robią. Tutaj też sobie walnę poprzeczniaczka. Co za mocno? Nie, a myślałem, że za mocno skręciłem i już się wszystko pójdzie. Dobra, cyk. Tu, jak widzicie, trochę złapało oporu, bo trochę wjechałem za bardzo w łąkę. Pyk do góry. No i co? Odczepimy to sobie, tylko kurde. Yy, a, i za co dostałem tyle pieniędzy, że mnie było stać na ten ciągnik? Yy, otóż to, że za sałatę. Bo trochę mi się, trochę w sumie Coś mi się pomyliło, że to się będzie to tworzyło obok. A tu się okazuje, że to się tak jakby nie tworzy, tylko to się od razu zrywa i sprzedaje. No i tu akurat tej sałaty trochę narosło. Przyjechał ktoś z sąsiedniej wsi, no i to kupił. Tą sałatę sobie już. No i dobra. E. I co? W sumie teraz to po... A, podsiewnik sobie po co? No tak, bo ja już mówię, że jadę, się podczepię pod... Yy, pod przyczepkę do... E, pod przyczepkę do drewna. A ja to zapomniałem, że podsiewnik nie będziemy siali, tylko zgaszę już go sobie, tylko se nasypiemy jeden ten nasion, to już nasion to już mi poszło sporo. U, weszło. I jeden ten nawoz. Nawozu to nakopywałem sporo, wam powiem. O, pyk. Ile jest. A nawozu to już i tak ten siewnik będę miał przez taki długi czas, to już nasypę tyle, ile mam, żeby starczyło. Jak widzicie, jeszcze odkryłem, że mam jeden ten z ziarnami, to też powsypuję to wszystko, żeby było. Pyk. Jak widzicie, kurki słychać dosyć dobrze. Te owce nam doszło ich jeszcze dziesięć, albo to nie tu, tylko tu. Cyk, zamknąć te pokrywy, jest. Trochę coś tam tego jest, dobra, a ja sobie trochę wrzucę tym owcom trawy. Co, już więcej nie wejdzie, już mają na full. No i co? Yy, takim akcentem się z wami żegnam. Mam już dwa cieniczki na serii, więc jest progres. No i co, ja wam dziękuję za wytrwanie. Myślę, że widzimy się już w kolejnym odcineczku. Do zobaczyska, do zobaczenia i cześć!